Konferencję zorganizowali pracownicy Starostwa Powiatowego w Kamiennej Górze. Inicjatorką corocznych spotkań jest Bożena Ziemiańska, obecna przewodnicząca Rady Powiatu. Celem konferencji było przybliżenie problemów osób niepełnosprawnych oraz integracja.
Dzisiejsza konferencja jest piątą zorganizowaną przez Powiat Kamiennogórski poświęconą osobom niepełnosprawnym. Chcemy taką, takimi konferencjami przybliżać i pokazywać osoby niepełnosprawne i przybliżać ich osobom sprawnym i w ten sposób integrować te, dwa, te dwie grupy społeczeństwa, bo uważamy, że tylko w ten sposób można zlikwidować dyskryminację, jaka panuje jeszcze w tym zakresie.
Tegoroczna edycja zorganizowana została pod hasłem Równe szanse w społeczeństwie. To również nazwa projektu realizowanego przez Kamiennogórski Dom Samopomocy, któremu poświęcono znaczną część konferencji.
To jest nasz pierwszy projekt. Współpracowaliśmy ze szkołą podstawową numer jeden, z gimnazjum w Chełmsku Śląskim i ze szkołą, z liceum ogólnokształcącym w Kamiennej Górze. Zajęcia, działania warsztatowe prowadziliśmy z gimnazjum w Chełmsku Śląskim.
W ramach projektu odbyły się między innymi zajęcia dla uczniów szkół podstawowych, gimnazjów i szkół ponadgimnazjalnych, które prowadziły osoby niepełnosprawne.
W trakcie projektu prowadziliśmy zajęcia pracowni kulinarnej, stolarskiej, artystycznej i zdobniczej. Wszystkie produkty, które za mną powstały w trakcie projektu, wykonywane były przez młodzież i osoby niepełnosprawne, z tym, że to osoby niepełnosprawne organizowały zajęcia i uczyły młodzież malowania. Cel był taki, żeby pokazać najpierw człowieka ciekawego, a dopiero później osobę niepełnosprawną.
Po konferencji odbył się mecz piłki siatkowej z udziałem osób niepełnosprawnych.